Hej, taka trochę <laughs> dawka motywacji dla was, bo większość z facetów generalnie, cały czas powtarzam, dziewięćdziesiąt dziewięć procent <laughs> zastanawia się, jak ma podejść do kobiety. Co ma powiedzieć w ogóle, to jest abstrakcją. No i zobaczy piękną y, top, <laughs> top jego życia wizualnie, y, kobietę na, na ulicy i nie podejdzie. Jeszcze nie daj Boże wyjdzie z jakiegoś samochodu, to już jest w ogóle po wszystkim, to już jest przestraszenie, przestraszenie, przestraszenie. Mówimy tu o wykształconych, y, przystojnych, bardzo zamożnych y, również facetach. I ostatnio był u mnie taki chłopak na szkoleniu. Ja oczywiście troszkę zgarbiony, <laughs> szedłem sobie, bo mnie do, trochę tam <laughs> dopadła lwa kulszowa i dosłownie szedłem <laughs> wygięty jak garbusek. I szliśmy sobie po mieście, ja wygięty jak garbusek, <laughs> sobie o tak, w ten sposób. Już na wcześniejszych filmach pokazywałem, że nawet w pampersie, że nawet pierdząc, yy, mówiąc nie wiadomo co, to tak i tak dają mi kobiety numer telefonu. No ale idę, idę sobie jak garbusek i podchodzimy pod hotel, akurat panie się wypa- wypakowują, taka prosta sytuacja. Panie się wypakowują pod hotelem yy, i mierzą sobie buty, swoje szpilki mierzą. No i ja taki garbusek podchodzę, ściągam swojego buta, zakładam tej pani szpilkę, ta pani wyjmuje mi drugiego buta i każe mi <laughs> i proponuje mi założyć. Oczywiście atmosfera jest uśmiechu, e, poziom, e, <laughs> poziom energii cały czas rośnie, no jest cudowna atmosfera. Te panie mówią po niemiecku, ja po niemiecku mówię kali być, kali mieć. Ale pomimo <laughs> tego, że jest kali być, kali mieć, jest garbusek, to w tym momencie od tych pań można brać numer telefonu i można się umawiać na wymarzone randki, ponieważ rozbroiliśmy je, rozbroiłem je totalnie. Zaczęły, zaczęły płakać prawie ze śmiechu, powiedziały, że na maksa wyluzowany człowiek, skąd jestem i tak dalej, i tak dalej. I teraz mam pytanie do ciebie. Znałem właśnie <laughs> wielu mężczyzn, którzy pokończyli kieruneczki perfekt na przykład po niemiecku. Perfekt, mówię, matura na piątkę i tak dalej, i tak dalej. I pojechał na przykład szukać pracy do innego miasta, do innego kraju i nie był w stanie zapytać nawet o pracę. Wyobrażacie sobie? Dobrze wykształcony człowiek, elokwentny, bardzo przystojny, który mówił perfekt po niemiecku, pojechał szukać pracy i nie był w stanie zapytać się drugiego człowieka o pracę, nie mając jeszcze funduszy. Porównajcie te dwie sytuacje. Garbuska, który mówi kali być, kali mieć i podchodzi do piętnastu dwudziestu kobiet, bo wtedy